Dzień dobry kochane, ale mi miło, że znowu zagościłyście na moim kanale. Chodźcie ze mną na przegląd nowego asortymentu do sklepu Action. Zaczynam od wielkiego powrotu, ponieważ aktualnie znowu w sprzedaży dostępne są globusy. One kosztują niecałe sześćdziesiąt złotych, są na podstawie z drewna mango, mają złote wykończenia i kupicie je w dwóch wersjach kolorystycznych. Jeżeli jesteście na bieżąco z moimi przeglądami, to taką ramkę na pewno kojarzycie. Teraz pojawiła się nowa, elegancka wersja kolorystyczna. Mamy czarne obramowanie z dodatkiem brązowego żebrowania i za taką ramkę zapłacicie niecałe dwanaście złotych. Ona świetnie sprawdzi się na zdjęcia o wymiarach trzynaście na osiemnaście centymetrów. Mam również coś specjalnie dla panów. Jest to kalendarz adwentowy za trzydzieści pięć złotych. W środku znajdziemy dwanaście produktów do pielęgnacji włosów oraz ciała. Aktualnie w nowościach pojawiły się również nowe zestawy pościeli. Mamy wersję jednoosobową. Składa się ona z poszewki na kołdrę o wymiarach sto czterdzieści na dwieście centymetrów i mamy również jedną poszewkę na poduszkę o wymiarach siedemdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów. Dostępna jest również pościel dwuosobowa i tutaj akurat mamy dwie poduszki. Ta pościel świetnie sprawdzi się na kołdrę o wymiarach dwieście na dwieście centymetrów. Sama pościel jest w bardzo ładnej, takiej beżowo-kremowej wersji kolorystycznej, ale niestety jest w stu procentach wykonana z poliestru. W każdym razie za taką nowość zapłacicie czterdzieści złotych. Zajrzałam również na dział D I Y, na którym w oko wpadła mi polimerowa glinka do pieczenia. Kosztuje dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Taką glinkę należy wypiekać w temperaturze stu dwudziestu stopni przez około dziesięć do piętnastu minut. Możemy pięknie ze sobą łączyć kolory i jest to produkt elastyczny. W nowościach znajdziecie również bardzo ładny i praktyczny regał łazienkowy. On jest bambusowy. Mamy również trzy półki dostępne w białym oraz czarnym kolorze. Każda z nich ma sześć kilogramów nośności. Regał ma siedemdziesiąt cztery centymetry wysokości i zapłacicie za niego niecałe sześćdziesiąt trzy złote. A teraz zapraszam Was na dział kuchenny, na którym pojawił się nowy zestaw garnków z przyborami kuchennymi. Zapłacicie za niego niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Zestaw składa się z patelni o średnicy dwudziestu czterech centymetrów. Mamy również garnek w komplecie z pokrywką, który ma osiemnaście centymetrów średnicy i w tym samym rozmiarze w zestawie znajdziemy również klasyczny rondelek. I te produkty mają nieprzewierającą powłokę oraz nadają się do wszystkich źródeł ciepła, także do płyt indukcyjnych, a dodatkowo w zestawie znajdziemy również łyżkę oraz łopatkę kuchenną. I też przy okazji, kochane, chciałabym Was zachęcić do darmowej subskrypcji mojego kanału, dzięki której zawsze jako pierwsze, bez wychodzenia z domu, dowiecie się o nowościach na półkach sklepowych. A tymczasem przechodzimy sobie do kolejnego świetnego produktu, który zresztą polecam Wam od lat. Jest to taka taca do serwowania o wyglądzie kamienia. Kosztuje tylko cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Jej wymiar to trzydzieści na jedenaście centymetrów. Jest niezwykle elegancka i przekąski zaserwowane na takiej tacy wyglądają niezwykle apetycznie. Mam również fantastyczną informację, ponieważ już od jutra możecie znowu szukać tych zestawów do fondue. One kosztują niecałe trzynaście złotych i bardzo szybko znikają z półek, tak więc jako pierwsze możecie się dowiedzieć o ich powrocie. A teraz pokażę Wam nowe zapachy do samochodu, ale one również świetnie sprawdzą się na przykład w szafach. Kosztują tylko cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępnych jest kilka wersji zapachowych. Mamy między innymi sakurę, jest również biała herbata, a do tego dzika piwonia. Bardzo ciekawe produkty pojawiły się na dziale z elektroniką i pierwszy z nich to bezprzewodowy zestaw przełączników. Kosztuje niecałe pięćdziesiąt pięć złotych. Za jego pomocą zdalnie możemy włączyć lub wyłączyć podłączone urządzenie. W zestawie znajduje się również pilot, który ma zasięg aż trzydziestu metrów. I taki zestaw świetnie sprawdzi się, jeżeli na przykład z poziomu kanapy chcecie sterować oświetleniem w Waszym domu. I tuż obok znalazłam jeszcze taki adapter, jest to wtyczka z U S B typu A oraz U S B typu C. Za taki gadżet zapłacicie dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Do sprzedaży powróciły również te znane i lubiane świeczniki. Do wyboru mamy dwie wersje. Jest wersja na klasyczne tea lighty oraz na świece stołowe. Te świeczniki są wykonane z ceramiki i kosztują niecałe dziewięć złotych za sztukę. I chcę również dać Wam znać, że w nowych wersjach kolorystycznych możecie kupić te świeczniki metalowe, które na pewno doskonale kojarzycie z moich przeglądów, ponieważ prezentowałam Wam je bodajże w zeszłym miesiącu. A teraz przechodzimy sobie na dział z gadżetami, na którym pojawiły się między innymi niezwykle stylowe naszyjniki w formie chokerów. Kosztują pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i kilka lat temu zdecydowanie był szał na takie akcesoria. Jak widzicie, moda zdecydowanie lubi wracać. Zapraszam Was również na dział świąteczny, na którym również pojawiły się świetne nowości i znalazłam między innymi nowy kominek do wosków zapachowych za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W zestawie znajdziemy również właśnie woski zapachowe, a do wyboru jest między innymi urocza wersja z pierniczkiem, mamy również choinkę oraz skrzaty.
A skoro o pięknych zapachach mowa, to pragnę Wam jeszcze pokazać takie niezwykle eleganckie świece, które myślę, że świetnie sprawdzą się na prezent, ponieważ są już dodatkowo owinięte kokardą, a kosztują tylko dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. I na tym dziale możecie również kupić kule śnieżne z motywami z bajek. Dostępny jest między innymi Spider-Man, mamy myszkę Miki, a nawet Elzę. Za taką kulę zapłacicie trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Muszę Wam również pokazać taki nowy zestaw składający się z fioletowej pasty do zębów, która ma za zadanie usunąć przebarwienia i w zestawie znajdziemy również bambusową szczoteczkę do zębów. Za całość zapłacicie pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ten elektryczny przyrząd do czyszczenia pędzli jest totalnym hitem i znowu powrócił do sprzedaży. Ja wiem, że szybko znika z półek, tak więc daję Wam znać, że już możecie go zakupić. On obraca pędzle o trzysta sześćdziesiąt stopni w wodzie, ma silikonowy przyrząd do czyszczenia pędzli do makijażu, a za pomocą kratki w łatwy sposób nasze pędzle wysuszymy. Jeżeli macie to urządzenie w swoim domu, to dajcie znać w komentarzu, czy warto jest je kupić. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze, Wasze recenzje są zawsze bardzo pomocne, zarówno dla mnie, jak i dla pozostałych widzów, dlatego też z tego miejsca chcę Wam podziękować za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę oraz za podbijanie moich filmików. Jestem Wam naprawdę ogromnie wdzięczna. I kolejny kultowy produkt znowu dostępny w sprzedaży, tym razem jest to puder za dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Te pudry mają owocowe zapachy i moi stali widzowie na pewno pamiętają, jak prezentowałam Wam te pudry w serii filmików Top dziesięć z Action. Mamy również nowości dla zwierząt. Dostępne są między innymi dwustronne koce dla psa za siedemnaście złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Kupicie je w beżowym oraz błękitnym kolorze. Są to koce całoroczne. Warto jest również zwrócić uwagę na taką matę do zabawy dla kota. Ona kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Jest to dywanik do zabawy z czteroma zabawkami i ten produkt kupicie w grafitowym, beżowym oraz różowym kolorze. A tuż obok dostępny jest również filcowy domek dla kota. On ma czterdzieści centymetrów wysokości i kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Kupicie go w szarym oraz grafitowym kolorze. W środku znajduje się również poduszka i jest to domek zapinany na zamek. Na końcu dzisiejszego przeglądu chciałam dać Wam znać, że w sprzedaży pojawił się nowy płyn do płukania od marki Lenor, a jest on o zapachu lawendy oraz rumianku. Kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Oczywiście jutro ruszam na kolejną nową dostawę, tak więc mam nadzieję, że znowu odwiedzicie mój kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!